Katarzyna Dowbor i Jan spotkali się po 10 latach. Ekipa Naszego Nowego Domu pomogła artyście oraz jego rodzinie. Katarzyna Dowbor poznała Jana dekadę temu, gdy wraz z rodziną brał udział w jej programie Nasz Nowy Dom. Po 10 latach znów ich drogi się zeszły. Dziennikarka opublikowała na swoim Instagramie zdjęcie z młodziutkim artystą. Jan Rozmanowski wychowywał się w Garwolinie i ma 7 rodzeństwa. W 2013 roku jego rodzina zgłosiła się do programu Katarzyny Dowbor Nasz Nowy Dom. Rozmanowscy pojawili się w drugim odcinku show. Ich dom był zbyt mały, by pomieścić całą rodzinę, która liczyła 10 osób. Katarzyna Dowbor kibicowała Janowi w preselekcjach do Eurowizji 2023. Choć odcinek programu Polsatu był kręcony dekadę temu, Katarzyna Dowbor Jana i jego rodzinę pamięta doskonale. Mało tego, podczas preselekcji do Eurowizji 2023 Dowbor trzymała za niego kciuki. Oglądałam Janka, trzymałam za niego kciuki. Jestem nim zachwycona i uważam, że powinien wygrać. Super chłopak, rośnie nam duża gwiazda, powiedziała Faktowi Katarzyna Dowbor. Katarzyna Dowbor spotkała się z Janem po 10 latach. Katarzyna Dowbor opublikowała na Instagramie zdjęciem ze spotkania z Janem. Takie fantastyczne i wzruszające spotkanie po 10 latach. Jan, zawsze w niego wierzyłam, podpisała zdjęcie Katarzyna Dowbor. Jako że oboje mają liczne grono fanów, pod postem od razu pojawiła się masa komentarzy. To musiało być wzruszające spotkanie. To kolejny dowód na to, jak świetną była pani prowadzącą. Te więzi z rodzinami, nawet po tylu latach. Super pani Kasiu. To miłe i budujące, kiedy oczekiwania spełniają się. Cudowne, jak pani wspiera te rodziny. Janek od zawsze świetnie śpiewał i jestem pewna, że zrobi zawrotną karierę.